Siemano! Z tej strony Gucio, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w BeamNG Drive. To jest pierwszy odcinek właśnie z BeamNG Drive na moim kanale. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji oraz o łapce w górę. Więc tak. Em, dzisiaj będziemy sobie w BeamNG Drive skakali ze skoczni narciarskiej, ale teraz to bardziej takiej samochodowej. Więc tak, e, rozpędzi-, rozpędzamy się naszym samochodem. Ok. I sprawdźmy, jak teraz nam pójdzie. Mam nadzieję, że bardzo dobrze. Maks-, maksymalnie tutaj da się skoczyć, e, pięćset metrów. Mam nadzieję, że uda nam się właśnie skoczyć pięćset metrów. I hop! Sprawdźmy, ile nam pójdzie. Słuchaj, tak szybko ci powiem, masz trzy sekundy, aby zostawić subskrypcję. trzy, dwa, jeden. No, dwieście pięćdziesiąt. Okej, żyjemy. W pełni zdrowi. Jest super. Więc teraz tak, weźmy sobie kolejny samochód. A kolejnym samochodem będzie taki super samochodzik, więc sobie teraz tutaj się tutaj rozpędzamy. Zobaczymy oczywiście, ile tutaj wyskoczymy. Mam nadzieję, że bardzo dużo. Kurczę, jak szybko. Zaraz najdzie na czerwoną linię, już nie najdzie. E, no, słabiutko troszkę, dwieście. Tak. dwieście czterdzieści poszło, dobra, hamujemy. Auć, auć. Dobra, więc teraz będziemy sobie skakali polonezem. Zobaczymy, czy nasz polonez, typowy polski polonez, sprawdzi się i skoczymy bardzo daleko. Okej. Uwaga, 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 uwaga. Ile doskoczymy? trzysta metrów. Pięknie nam poszło, więc teraz wybierzmy sobie kolejny samochód. E, weźmy sobie... O, taki jest bardzo ładny. O, taki stary. Okej. Ten to już nawet świateł nie ma. No, jedno ma. A tam jedno światło, co to jest?
Okej. Silnik nam zaraz wybuchnie. Okej. No, można powiedzieć, że takie dwieście dziesięć metrów. O, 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 o. Okej. Dobra, więc weźmy sobie kolejny pojazd. A kolejnym pojazdem będzie... Wygląda jak B M W, ale pewnie to jest jakiś e, inny samochód. Włączę sobie oczywiście sygnalizację, żartuję. Syreny, sorki. Więc dobra, lecimy, lecimy. Zobaczymy oczywiście, ile nam wyjdzie. Mam nadzieję, że jak oczywiście tym razem dużo. Hop. Ile, ile? O kurczę, wzbiliśmy się bardzo mocno, mocno, mocno. Prawie czterysta metrów, trzysta osiemdziesiąt. No, zaraz nam się utopi samochód, to weźmy sobie kolejny y, samochód. Ale zróbmy sobie taką fajną rzecz. E, czyli ten samochód sobie usuniemy i e, chciałbym zrobić takie coś, że na e, właśnie końcu, no mniej więcej w tym miejscu, e, albo nie w tym miejscu, bo e, w tym miejscu samochód jest bardzo rozpędzony, będzie na przykład jakaś armata albo coś bardzo ciężkiego, żeby po prostu nam utrudnić tą jazdę. Wygląda jak jakaś tarka. Large cannon. Ok, old cannon. Ok. To w takim razie tu jest nowa armata, w sensie taka large, taka mała jakby. A tutaj old. Bardzo stara armata, pewnie jeszcze sprzed piratów. O kurde. Wystrzeliliśmy. Jest spoko, dobra. Parking brake i pójdźmy sobie na samą górę oczywiście, żeby wyskoczyć jakimś samochodem. Yy, weźmiemy sobie na pewno bardzo szybki samochód. Naprawdę bardzo szybki. W ogóle jakiś samolot leci, jak widzicie. Ym, widzicie tam e, pojazdy i weźmy sobie, ja znam taki bardzo szybki e, samochód. Mm, który to był? E, Miś, tak, to był ten. E, o właśnie ten. To jest elektryk, ale bardzo fajny, bardzo szybki. I tak, dobra. Widzicie? E, to jest, on jest elektryczny. E, jak słyszycie też, też jest elektryczny. Dobra, rozpędzamy się do niesamowitej prędkości. Tak, aby oczywiście walnąć w naszą armatę. Uwaga, uwaga! Łup! O kurczę, armata! No, ucierpiała też trochę, ale nasz samochód, naszego samochodu to nic nie zostało. Dobra, jeszcze się raz rozpędzamy. I jedziemy tym razem już bez naszej armaty. I dobra, dawaj, dawaj, rozpędzamy się bardzo szybko, bardzo szybko. Hop! czterysta? Kurde, trzysta dziewięćdziesiąt. Dobrze. Na dzisiaj weźmy sobie już ostatni samochód. I ostatni samochód to będzie specjalny, czyli ciężarówka. Em, tylko nie taka oczywiście, jakaś z przyczepą najlepiej. Em, o właśnie, o taka będzie idealna. O kurczę, tylko tego usunę sobie. Em, poczekajcie chwilkę, o usuń, dobra. Więc teraz stańmy sobie w tym miejscu i jedziemy. Okej. Strasznie w nim ciężko działa skrzynia biegów. O kurde! Silnik wybuchł. No, sto czterdzieści. Nie zahamujemy, no, do wody niestety. Oj, kurczę. No, słabiutko. Dobra, widzowie, słuchajcie. Na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego odcinka. Mam nadzieję, że odcinki z BeamNG Drive Wam się spodobają. I, i tak postanowiłem, że dzisiaj jak dobijecie cztery łapki w górę oraz czterdzieści wyświetleń, nagrywam kolejny odcinek z BeamNG Drive bądź z Minecrafta, z no, nawet może z Fortnite'a. Zobaczymy, co wyjdzie, zobaczymy, z czego nagram odcinek. Jeszcze raz mówię, mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Miłej Wigilii Wam życzę, bo za cztery dni już jest Wigilia i święta. No to tak. Cześć!